Czytanie z pierwszego listu świętego Jana. Umiłowani, miłujmy się wzajemnie, ponieważ miłość jest z Boga, a każdy, kto miłuje, narodził się z Boga i zna Boga. Kto nie miłuje, nie zna Boga, bo Bóg jest miłością. W tym objawiła się miłość Boga ku nam, że zesłał Syna swego jednorodzonego na świat, abyśmy życie mieli dzięki Niemu. W tym przejawia się miłość, że nie my umiłowaliśmy Boga, ale że On sam nas umiłował i posłał Syna swego jako ofiarę przebłagalną za nasze grzechy. Umiłowani, jeśli Bóg tak nas umiłował, to i my winniśmy wzajemnie się miłować. Nikt nigdy Boga nie oglądał. Jeżeli miłujemy się wzajemnie, Bóg trwa w nas i miłość ku Niemu jest w nas doskonała. Poznajemy, że my trwamy w Nim, a On w nas, bo udzielił nam ze swego ducha i my także widzieliśmy i świadczymy, że Ojciec zesłał Syna jako Zbawiciela świata. Jeśli kto wyznaje, że Jezus jest Synem Bożym, to Bóg trwa w nim, a On w Bogu. Myśmy poznali i uwierzyli miłości, jaką Bóg ma ku nam. Bóg jest miłością. Kto trwa w miłości, trwa w Bogu, a Bóg trwa w nim. Oto Słowo Boże. Wszyscy zobaczcie, jak nasz Pan jest dobry. Będę błogosławił Pana po wieczne czasy, Jego chwała będzie zawsze na moich ustach. Dusza moja chlubi się Panem, niech słyszą to pokorni i niech się weselą. Wysławiajcie razem ze mną Pana, wspólnie wywyższajmy Jego imię. Szukałem pomocy u Pana, a On mnie wysłuchał i wyzwolił od wszelkiej trwogi. Spójrzcie na Niego, a rozpromienicie się radością. Oblicza wasze nie zapłoną wstydem. Oto zawołał biedak i Pan go usłyszał i uwolnił od wszelkiego ucisku.
Anioł Pański otacza szańcem bogobojnych, aby ich ocalić. Skosztujcie i zobaczcie, jak Pan jest dobry. Szczęśliwy człowiek, który znajduje w nim ucieczkę. Bójcie się Pana, wszyscy Jego święci. Ci, co się Go boją, nie zaznają biedy. Bogacze zubożeli i zaznali głodu. Szukającym Pana niczego nie zbraknie. Wszyscy zobaczcie, jak nasz Pan jest dobry. Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, będzie miał światło życia. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus przyszedł do jednej wsi. Tam pewna niewiasta imieniem Marta przyjęła go do swego domu. Miała ona siostrę imieniem Maria, która siadła u nóg Pana i przysłuchiwała się Jego mowie. Natomiast Marta uwijała się koło rozmaitych posług. Przystąpiła więc do niego i rzekła: Panie, czy ci to obojętne, że moja siostra zostawiła mnie samą przy usługiwaniu? Powiedz jej, żeby mi pomogła. A Pan jej odpowiedział: Marto, Marto, troszczysz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało albo tylko jednego. Maria obrała najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona. Oto słowo Pańskie. Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, osoba i postawa świętej Marty, dzisiejszej patronki w spotkaniach z Jezusem, sprawiają, że warto postawić sobie pytanie nie tylko o wiarę w Chrystusa, który jest zmartwychwstaniem i życiem, zawsze, tu i teraz, ale też wydarzenie, w którym dziś niejako wzięliśmy udział, wsłuchując się w głoszoną Ewangelię, stawia nam pytanie o życie duchowe i jedno z najważniejszych zmagań, jakim jest walka z zazdrością. Marta ugościła Jezusa w swoim domu. Przygotowując tę gościnę, realizuje tak naprawdę swoje powołanie, Bowie, bowiem imię Marta oznacza gospodyni. Natomiast jej siostra Maria nie spełniła oczekiwań Marty i nie robiła tego samego, co ona.
Pojawia się zazdrość wyrażona emocjami, w których Marta podkreśla tak znane nam dzisiaj poczucie krzywdy. Choć krzywdy nie zaznała, to czuje się zagrożona, bo jej siostra Maria nie robi tego samego. Zdanie wypowiedziane przez Martę: Panie, czy ci to obojętne, że moja siostra zostawiła mnie samą przy usługiwaniu? Powiedz jej, żeby mi pomogła. To zdanie nosi znamiona szantażu emocjonalnego, jakoby Chrystus nie był miłosierny, bo nie widzi krzywdy, jakiej Marta doznaje. Jest też próbą narzucenia Chrystusowi, który jest Bogiem, że nie jest miłością, bo nie spełnia wyobrażeń i oczekiwań Marty. Dopiero gdy spełni jej żądanie, to może wtedy Marta uzna, że Chrystus jest miłosiernym Bogiem. Zazdrość niestety zawsze bazuje się na fałszywym odczuciu bycia pokrzywdzonym i pretenduje równać w dół, czyli do równie fałszywej równości czy jednakowości. Nie tylko neguje bogactwo różnorodności stworzonej przez Boga, od tej podstawowej, czyli różnorodności mężczyzny i kobiety, a co za tym idzie, neguje prawdziwą niepowtarzalność, oryginalność i wyjątkowość każdej osoby, która wyraża się w realizacji swojego powołania, czyli wypełnienia woli Bożej, ale pretenduje żądać od Boga samego, aby nie był miłością i miłosierdziem, ale perfidnym egzekutorem oczekiwań wyrażonych emocjonalnymi szantażami. Lekarstwem na zazdrość jest obecność Chrystusa, który potwierdza, że jedność to nie jednakowość, a sprawiedliwość to nie równość, ale miłosierdzie. A źródłem miłosierdzia jest nie człowiek, ale Bóg. Dziś dominują emocjonalne przeżycia, desperacko szuka się wrażeniowych doznań. Jako kryterium prawdy próbuje się narzucić powierzchowne, chwilowe odczucie. Sprawiedliwość to wybujałe oczekiwania. Bogiem stała się powierzchowność.
Na takim polu tak zazdrość, jak i inne pokusy, kwitnie w najlepsze i już nikt nie podejmuje ani rozeznania kłamstwa od prawdy, zła od dobra. A o, duch, a o duchowej walce, o to co szlachetne i wartościowe, to już nawet się nie wspomina. Tę samą zazdrość wzbudził kusiciel w pierwszych ludziach. Opisane jest to w Księdze Rodzaju. Zazdrość o to, że Bóg jest Bogiem i może wszystko, a oni tylko Jego stworzeniem. W efekcie pierwsi ludzie ulegli pokusie zazdrości, ale i tak nie stali się Bogiem, dalej byli stworzeniem. Tyle, że zagubili bogactwo zawarte w różnorodności stworzonej przez Boga, który powołał ich do istnienia, jak wspomnieliśmy, jako mężczyznę i kobietę, dla wzajemnego uzupełniania się i przekazywania życia. Bogiem się nie stali, ale z zazdrością, której ulegli, zaczęli patrzeć na siebie nawzajem i wystraszyli się jedno drugiego, bo nie byli tacy sami. Poczuli się zagrożeni, stali się sobie dalecy, a ich wzajemna relacja przerodziła się w nieufność wynikającą z zazdrości. A ta zaowocowała wzajemną wrogością. Ulegając pokusie wywołanej przez zazdrość, przestali ufać Bogu, a w konsekwencji sobie nawzajem. Zgodnie z pragnieniem wroga człowieka, a więc szatana, weszli na drogę nieprzyjaźni wobec siebie, a Boga, który jest miłością i z miłości powołał ich do istnienia, z miłości prawdziwej, bowiem obdarzył ich wolnością, której niestety użyli odrzucając miłość, właśnie tego Boga zaczęli się nagle bać, chowając się w krzakach, bo czuli się zagrożeni przez Boga, który nie chciał ich potraktować tak, jak pragnął tego kusiciel, czyli szatan, a więc wróg człowieka. Nie chciał ich odrzucić. Dlatego Bóg potwierdza, że jest miłosierdziem, że jest miłością, że jest prawdą i składa obietnicę Odkupiciela. Bóg potwierdza, że człowiek nie jest wrogiem drugiego człowieka, że to szatan jest wrogiem człowieka, a jednocześnie potwierdza, że zło nie jest dobrem, a kłamstwo nie jest prawdą i nigdy nie będzie.
Pokora wobec Boga jest lekarstwem na wszelką zazdrość. Jednak, jednak dzisiejszy świat odrzuca Boga. Propaguje zazdrość, bo Bóg nie jest zawistny, bo Bóg nie jest złośliwy i nie jest okrutny. Dzisiejszy świat odrzuca Kościół katolicki, bo ten nie chce wprowadzić wrogości jako podstawy istnienia między ludźmi i broni zdrowej różnorodności człowieka jako mężczyzny i kobiety. Małżeństwa jako związku między jedną kobietą i jednym mężczyzną. Bóg nie błogosławi parom jednopłciowym. Organizując parady nienawiści pod szyldem parad równości, pod fałszywą tęczą, z hasłami fałszywej tolerancji, a jedynie prawdziwa jest tam nienawiść do siebie samych, do innych ludzi, do Kościoła i do Boga samego. Próbuje się wmówić, że wszystko to to samo. Bóg to to samo, co człowiek, człowiek to zlepek komórek, a roślinom i zwierzętom nadaje się prawa większe od człowieka. Tak zwana konwencja stambulska, gorsza od paktu Ribbentrop-Mołotow, narzuca jako prawo agresję i nienawiść między ludźmi. Oczywiście, jak zawsze, pod fałszywym hasłem przeciwdziałania przemocy. Boży obraz i podobieństwo, czyli bycie mężczyzną lub kobietą, definiuje jako źródło agresji. Pytanie, dlaczego polski rząd, odwołujący się do patriotyzmu i wartości chrześcijańskich, nie wypowiedział jeszcze tej zbrodniczej konwencji stambulskiej? Drodzy bracia i siostry, Marta została uzdrowiona z zazdrości przez Chrystusa i dziś jest świętą. Gdyby ludzie propagujący fałszywą jednakowość i fałszywą równość z pokorą uznali, że potrzebują pomocy Boga, który jest miłością, ich umysły wyzwoliłyby się z zazdrości, a serca z nienawiści. Błogosławiony Jerzy Popiełuszko przypomniał nam, że zło trzeba zwyciężać. Nie wolno zła nazywać dobrem, kłamstwa nazywać prawdą, a nienawiści nazywać miłością.
Bo na takiej zazdrości, że wszyscy nie jesteśmy tacy sami i na wrogości ludzi wobec siebie, której konsekwencją jest właśnie nienawiść, bazują się wszystkie zbrodnicze nowożytne ideologie. Rewolucja francuska pod hasłem wolności i równości i braterstwa wyrosła przecież na ponad milionie wymordowanych, w tym na pierwszym nowożytnym ludobójstwie w Wandei. Marksizm w imię równości społecznej pochłonął miliony, jeśli nie już miliardy istnień ludzkich. Hitleryzm w imię porządku w niemieckich obozach zagłady wymordował miliony ludzi, bo nie byli tacy sami. Dziś można spotkać wpisy aktywistów L G B T, którzy mówią o sobie, że są nad ludźmi. Takie hasła głosił hitleryzm. Ale swastyka, fałszywy krzyż, została zamieniona na fałszywą tęczę. Współcześnie mamy inwazję neomarksizmu antykulturowego, wymyślonego w szkole frankfurckiej, którego twórcy uznali, że skuteczność tak komunizmu, jak i hitleryzmu w unicestwianiu ludzi jest zbyt mała. Dlatego trzeba wmówić człowiekowi, aby znienawidził siebie samego, aby znienawidził siebie takim, jakim Bóg powołał go do istnienia. W tym celu właśnie podważa się tożsamość człowieka jako mężczyzny lub kobiety. I to głosi zbrodnicza ideologia gender i oparta na nienawiści tak zwana L G B T. Przykładem są tutaj wspomniane parady nienawiści, organizowane pod szyldem Parad Równości, przypomnijmy, pod fałszywą tęczą, z hasłami fałszywej tolerancji, a jedynie prawdziwa jest nienawiść do siebie samych, do innych ludzi, do Kościoła i do Boga samego. Na jednej z ostatnich takich parad nienawiści rzekomo jakiś nastolatek został pobity. Tyle, że na policję nikt się nie zgłosił jako poszkodowany i on też nie, bo okazało się, że niby pobity, no ale nie czuje się pobity, a na filmiku, który zdążył nagrać, widać, że to jego kolega z L G B T okłada go kopniakami. Też fikcyjnie, tak jak fikcyjna jest cała ta tolerancja, bo przecież nawet homoseksualiści się z nimi nie identyfikują. Teraz działacze lewaccy organizują marsze przeciwko przemocy, czyli wynika, że będą maszerować przeciwko samym sobie.
Bo oni sami domagają się legalizacji prostytucji i pedofilii w Polsce. A gdy spotkają się ze zdecydowanym sprzeciwem, to oczywiście chowają się w te biblijne krzaki, bo czują się zagrożeni. Rzeczywiście, ich własnej nienawiści do siebie samych powinni się bać. A wystarczy doczytać, w Polsce jeszcze kłamią o tolerancji, ale na Zachodzie, gdzie mają większe wpływy jak na paradach nienawiści we Francji, już otwarcie deklarują, że chcą zniszczyć społeczeństwo. W Stanach Zjednoczonych założona pod koniec lat siedemdziesiątych organizacja North American Man Boy Love Association domaga się legalizacji pedofilii. Jednym z najpopularniejszych działaczy pedofilskiej organizacji był Harry Hay. Twierdził, że to nie Żydzi są kozłem ofiarnym, ale są nimi mężczyźni, którzy mają ochotę współżyć z chłopcami, czyli pedofile. Niestety w Kościele katolickim znajdziemy również tak zwanych pożytecznych idiotów. Chcą, żeby nazywano ich intelektualistami. Niekiedy chodzą w sutannach i habitach i do tego z tytułami rzekomo naukowymi, którzy owszem identyfikują się z takimi kłamstwami, jednocześnie sięgając dna obłudy, twierdząc, że są katolikami wierzącymi i praktykującymi. Nie można jednocześnie wyznawać nienawiści ubranej w ładne, ale fałszywe deklaracje i wyznawać Chrystusa, Boga, który jest prawdziwą miłością. Szacunek dla każdego człowieka jako bliźniego, bo nie można zmuszać kogoś, aby był moją siostrą czy bratem, nawet jeśli ten bliźni jest chory, nie może oznaczać aprobaty i wręcz wychwalania zła i grzechu, który tego bliźniego niszczy. A do tego, gdy pretenduje się narzucić zło siłą, tak jak to już czynią tak zwani edukatorzy seksualni, wpuszczani do niektórych szkół, przekonujący dzieci do wyzysku seksualnego. Warto byłoby się odnieść do przypowieści o miłosiernym Samarytanie. Problem jest w tym, że ten, który w przypowieści jest bliźnim, potrzebującym pomocy, dziś okalecza sam siebie. Nie pozwala sobie pomóc, a tych, którzy chcą mu pomóc, nazywa, nazywa homofobami i faszystami. A do tego żąda narzucenia całemu światu choroby nienawiści pod znakiem fałszywej tęczy i fałszywej tolerancji.
A ci samozwańczy intelektualiści bez zawahania się dają fałszywe świadectwo o bliźnich, no bo ich już ani przykazania, ani Ewangelia nie obowiązuje. Zasłaniają się znajomościami z biskupami. Nawet domagają się, aby Pismo Święte odczytać, już nie pod natchnieniem Ducha Świętego, ale zgodnie ze zwyrodniałymi kryteriami L G B T. Jednak największym zagrożeniem jest tak zwana konwencja stambulska, którą wspominaliśmy, gorsza od paktu Ribbentrop-Mołotow, bo tamten pakt był zagrożeniem i to realnym od zewnątrz. Natomiast konwencja stambulska wprowadza zagrożenie, destrukcję od wewnątrz. Właśnie ta konwencja stambulska narzuca jako prawo agresję i nienawiść między ludźmi pod fałszywymi hasłami przeciwdziałania przemocy. Czyli Boży obraz i podobieństwo, bycie mężczyzną lub kobietą definiuje jako źródło agresji. I po raz kolejny trzeba by powtórzyć pytanie, czy nasz rząd, który odwołuje się do patriotyzmu i wartości chrześcijańskich, czy ma zamiar wypowiedzieć tę zbrodniczą konwencję stambulską? Bo na nienawiści jako prawie wspólnoty narodu się nie zbuduje. Błogosławiony Jerzy Popiełuszko dał świadectwo, jak zło dobrem zwyciężać. Zło trzeba zwyciężać, a nie nazywać je dobrem, generując emocjonalne szantaże i fałszywe poczucie zagrożenia. Bo właśnie to prawo konwencja stambulska wprowadza jako podstawę nienawiść człowieka do człowieka. I to jest prawdziwe zagrożenie. Artykuł siedemdziesiąty drugi Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej jasno stwierdza: Rzeczpospolita Polska zapewnia ochronę praw dziecka. Każdy ma prawo żądać od organów władzy publicznej ochrony dziecka przed przemocą, okrucieństwem, wyzyskiem i demoralizacją. Dlatego nie prosimy, ale żądamy wypowiedzenia zbrodniczej konwencji stambulskiej. Wymaga tego dobro najmłodszego pokolenia Polaków, aby uchronić ich przed przemocą, okrucieństwem, wyzyskiem i demoralizacją, które narzucają ideolodzy gender i L G B T. Tak chcemy, aby Polska była strefą wolną od hitleryzmu, komunizmu, L G B T-owskiej i genderowskiej nienawiści.
Cytując hiszpańskiego księdza, warto przypomnieć, że Pan Bóg stworzył Adama i Ewę, a nie Adama i Roberta. Pan Bóg nie błogosławił związkom jednopłciowym i nie błogosławi. Tak zresztą działa natura. Przecież każdy rolnik wie, że aby był cielaczek, to musi być krówka i chociaż coś z byczka. Ale szefostwo tak zwanej partii ludowców twierdzi, że wystarczą dwa byczki. No koń by się uśmiał. Proszę jednocześnie nie powtarzać tego krówkom, bo z wrażenia przestaną mleko dawać. Drodzy bracia i siostry, Marta uzdrowiona została z zazdrości przez Chrystusa i jest świętą. Wyrażamy nadzieję, że ci, którzy chcą, aby ich nazywano intelektualistami, aby przezwyciężyli swoje lenistwo, poczytali Pismo Święte i przestali głosić, że Kościół trzeba zreformować mentalnością tego świata, bo to tak, jakby złem reformowano dobro, kłamstwem reformowano prawdę, brzydotą reformowano piękno, a głupotą reformowano mądrość. Poprawności polityczne i ideologiczne nie przejdą. Król jest nagi i wszyscy już o tym wiedzą. A dla wierzących niech wyryte zostaną w naszych sercach i umysłach słowa świętego Pawła. Zobowiązuję cię uroczyście wobec Boga oraz Chrystusa Jezusa, który będzie sądził żywych i umarłych w obliczu Jego przyjścia i na Jego królestwo. Głoś słowo, bądź gotowy w porę i nie w porę, wykazuj błąd, napominaj, podnoś na duchu, z całą cierpliwością, umiejętnie w każdym nauczaniu. Przyjdzie bowiem czas, że nauki zdrowej nie będą znosili, a skłonni do słuchania tego, co odpowiada ich pożądaniom, otoczą się nauczycielami przyklaskującymi ich własnym żądzom. Czyniąc to, odwrócą się od słuchania prawdy i zwrócą ku zmyślonym opowiadaniom. Ty jednak zachowaj trzeźwość we wszystkim, znoś niedolę, wykonuj pracę ewangelisty, rzetelnie pełnij swoją służbę. Niech Najświętsza Maryja Panna Niepokalanie Poczęta wyprasza nam łaski potrzebne, aby stoczyć tę piękną i dobrą walkę. Odpoczniemy przecież w niebie. Amen.